Siema, tutaj prezydent. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego lutego. Jedyny taki dzień na cztery lata, więc można powiedzieć, że to jest dzień wyjątkowy. I dlatego też wyjątkowy będzie temat dzisiejszego odcinka. No i właśnie. Co wy, co mam wam powiedzieć o Fundacji E C P U? Co wy chcecie usłyszeć z moich ust o Fundacji E C P U? Co? O misji? Nic złego. Każda organizacja, która zajmuje się, e, wyłapywaniem zwyroli, którzy chcą zaskarbić sobie przyjemności, a czego później kosztem będzie cierpienie dziecka, jest u mnie na propsie. I u dziewięćdziesięciu dziewięciu procent światowej populacji ludzkiej również. Ten jeden procent to oczywiście pedofile. No więc ta, tak, dlaczego właśnie pod lupę wziąłem Fundację E C P U? A może bardziej samego Aleksa? Tego pana, który, którego głos w każdym filmiku słyszymy, który ze swoim właśnie sympatycznym, dojebanym, ja bardzo lubię ten głos, głosem wita się z widzami, słynnym Dzień dobry Polsko. Znacie moje podejście do praw dziecka, wiecie, że za dziećmi jestem bardzo i dlatego też o, przez, kiedy, poz-, kiedy dowiedziałem się o istnieniu tej fundacji, to właśnie obserwowałem ich na inst-, na Facebooku, na Instagramie, przeglądałem posty, zapamiętywałem sobie tych ludzi na zaś z twarzy, mam pamięć fotograficzną. Yy, no i oczywiście czytałem, yy, opis postu, co tam do tych dziewczynek pisali. No ja nie mam cierpliwości do, do oglądania filmików, bo mnie po prostu szlag zalewa. Dwa razy mi się zdarzyło, no ale ja mam, mam swoje osobiste problemy i jeszcze mam kurczę zapychać sobie głowę, yy, takimi kimś, czy może lepiej czymś. Tak. Ciężko nazwać taki, takich gostków człowiekiem. No dobra. Ale też wiecie, że jestem inteligentny, że ja nic nie biorę za pewnik, nikt dla mnie nie jest Bogiem. Nikt, żaden człowiek na świecie nie zasługuje na to, żebym mu w sto procentach zaufał, nawet jeśli jest łowcą pedofilów. Jak mam krytyczne myślenie. Więc ja tak sobie obserwowałem to E C P U i uznałem, że coś jest nie tak. No bo też powiedzcie mi, dlaczego te wszystkie rybki, które łowi Alex, no łow-, skoro łowcy pedofilów, a łowi się przecież ryby, no to mogę powiedzieć rybki, tak? Dlaczego te wszystkie rybki są płci męskiej? Co, chyba nie chcecie mi powiedzieć, że w Polsce nie ma kobiet pedofilek, tak? No, dewiacje seksualne nie są chorobami genetycznymi. To nie jest coś typu yy, daltonizm czy hemofilia, że to jest dziedziczna, genetyczna choroba, recesywna i że większość przypadków zachorowań przypada na mężczyzn. Nie. Dewiantów obu płci jest tak samo. I nie, nieważne jak, o jakiej dewiacji mówimy. Homoseksualistów i homoseksualistek jest tyle samo.
Bo w ogóle przecież kobiet i mężczyzn jest tyle samo, tak? Samic, samców każdego gatunku jest tyle samo. No, czyli homoseksualistów, homoseksualistek, bi, yy, gównozjadek, gównozjadów, gerontofili, gerontofil, gerontofilek i tak samo u pedofilów. Też kobiety też wykorzystują dzieci. Dlaczego ja tak to podkreślam? Bo przecież w Ameryce często się słyszy, czy tam w Australii, że nauczycielki właśnie dostały wyrok za wykorzystywanie seksualne uczniów. Tam jest to normalne, znaczy normalne. Tam, tam do, do ludzi po prostu zdają sobie sprawę, że kobiety też mogą krzywdzić. A u nas jest to temat w ogóle tabu. U nas, jak słyszy się słowo pedofil, to automatycznie już przyjmujemy, że to jest to osobnik płci męskiej. A przecież E C P U ma narzędzia do tego, żeby stworzyć właśnie chłopięcego wabika i czaić się na kobiety pedofilki. No powiedzcie mi, no jak dziecko trafi, jeśli ma już mu się stać krzywda, no to co go będzie to obchodziło, czy co zrobi mu krzywdę mężczyzna, czy kobieta? No dozna tej krzywdy, tak? Nie ma, ani mniejszej, ani większej, takiej samej. Zostanie skrzywdzony i to na całe życie. Czy to chłopiec, czy dziewczynka. Przez kogoś, kto po prostu lubi zabawiać się z dziećmi, nieważne. I płeć pedof-, y, osoby pedofilskiej, że tak powiem, nie ma tu znaczenia. A E C P U po prostu łapie samych facetów. I nie interesuje ich zagrożenie ze strony kobiet. To jest bardzo nieprofesjonalne jak na taką ogromną fundację, bo jakby nie było, to jest międzynarodówka. To nie jest polski skrót. Polska ma po prostu swój też oddział. No, to pierwsza rzecz, która mnie zaniepokoiła. Druga. Druga. Słuchajcie, mamy dwudziesty pierwszy wiek, tak? W krajach cywilizacji zachodniej, do których też należy Polska, jest już ogromna taka społeczna świadomość na temat bezpieczeństwa dzieci w sieci. I co wy myślicie, że pedofile siedzą, kurczę, w lepiankach bez internetu? Znaczy, no, no wiadomo, że mają internet, skoro piszą, tak? Skoro udają się złapać. Ale właśnie mi to nie gra. Przecież pedofile też wiedzą o fundacji E C P U. To jest przecież ta fundacja, ta organizacja jest zapisana nawet bardzo w popkulturze, patrz. Słyszałem jakiś hip-hopowy nawet kawałek o fundacji E C P U. Wszyscy wiedzą o istnieniu E C P U. Więc no, nie powiecie mi, że, że są przestępcy, którzy celowo chcą się po prostu wpakować. Tak? Gdybym ja był pedofilem, mieszkałbym na wsi, wiedząc, że droga do szkoły idzie przez las, a jak dzieci mają na ósmą, to jest ciemno, to ja bym kurwa czekał w krzakach i bym jak drapieżnik czekał na okazję, a nie pisał do, do kogoś, kto nie wiem, czy jest po drugiej stronie ta sama osoba, no tak samo jak dziecko pisze, że niby z kimś, kto ma dwanaście lat, a to jest dorosły stary facet, stary osioł, albo kobieta.
Zboczona? No dobra, nieważne. No, nie wiemy, z kim piszemy w wirtualnej rzeczywistości. Więc, jak, więc pedofile się, myślę, że prawdziwy pedof-, prawdziwi pedofile by się nie pakowali, wiedząc, że mogą zostać złapani przez Aleksa i spółkę. Więc moim zdaniem, przyznam szczerze, dla mnie to jest, dla mnie to są po prostu wszystko ustawki. Tym bardziej, że zobaczcie sobie na Instagramie, ile oni już ich złapali. Nie chcecie mi powiedzieć, że w tak szybkim czasie łapią aż tyle osób, że aż tyle jest tych zboczeńców. Zboczeńców samych, mężczyzn. Jeszcze druga połowa jest kobieca. Aż tak, aż tak jest dużo zboków? Wątpię. I tu jeszcze aż takie zwyrodniałe rzeczy piszą. No mi się wydaje, że po prostu Alex ma bujną wyobraźnię. No i właśnie, Alex! Chciałbym wam przedstawić Jarosława Rozpłochowskiego. Alex w jednym z wywiadów, bo on jest medialny, zapraszają go stacje telewizyjne, powiedział kiedyś, że ponoć mu cho- musi chodzić w maskach, on i jego bracia, yy, ponieważ w Darknecie płacą yy, za jego głowę. Ludzie, nie wiem, czy kojarzycie takiego typa, nazywa się Krzysztof Dymkowski z Wrocławia. I on miał swój własny program na Polsat Play, gdzie łowił pedofilów. Znaczy, no w ten sam, nawet mniej więcej w ten sam sposób też pisał przez internet i tam oni się wystawiali, nie? Ale to był tam lata dziesiąte dwudziestego pierwszego wieku, a nawet jeszcze i pierwsza dekada dwudziestego pierwszego wieku, gdzie jeszcze nie było tej świadomości o bezpieczeństwie dzieci w sieci. Nie było aż tak duże jak teraz. W ogóle nie było wtedy fundacji E C P U, o której słyszeli wszyscy. O Krzysztofie Dymkowskim nie. Być może dzięki mnie się dowiedzieliście, że pan Dymkowski istnieje. No i co, no? Wszyscy wiedzą, jak wygląda, nie chodzi w kominiarze. Zbigniew Stonoga też zaliczył epizod jako łowca pedofilów, chociaż on nie jest dobrym przykładem, patrz, jest no, oszustem, malwersarzem, po prostu on ma ponad dwieście otwartych spraw karty, karnych o jakieś przekręty, nie? No i właśnie, co ma wspólnego z tym Jarosław Rozpłochowski, z którego zresztą zdjęcia, którego, do którego zdjęcie twarzy wysłałem wam w linku pod nagraniem. No i... No właśnie, dlaczego ja posądzam go o oszustwa? Bo on jest jebanym oszustem. Po prostu malwersarzem, defraudarzem, kanciarzem. Całe Gorlice go znają z tego tytułu. On był przedsiębiorcą i został prawomocnie skazany właśnie za te wszystkie swoje, no, lewe interesy. A skąd to wiem? Link, jeszcze zamieściłem jeden link do kanału Marecki. Pana, który zna Jarosława Rozpłochowskiego, bo mieszka tam, no znajomy jego stary.
No i właśnie też on w swoim, w swoim filmiku dał, yy, pokazał fragment reportażu, gdzie właśnie była sprawa, gdzie była pokazane, były pokazane kulisy sprawy sądowej, właśnie Jarka R. No, on się wszystkiego ten Jarek wypierał tam. No i przede wszystkim, okej, miał zamazaną twarz, no ale głos poznają wszyscy. Tak, to jest on. Oszust. I ta fundacja E C P U to jest po prostu przykrywka. On zbiera pieniądze od ludzi dobrej woli, którzy chcą, jak nic w świecie, bezpieczeństwa dzieci, w sieci i nie tylko. Po to, żeby załatwić jakieś lewe interesy i być może, jeśli to są ustawki faktycznie, to oczywiście opłacać aktorów, nie? Za przedstawienia. Że to też nie jest prawdziwa policja, nie są to prawdziwi pedofile. Więc może, więc on i jego pobratymcy to jest banda oszustów. A jeżeli faktycznie to są naprawdę on łowi pedofilów, no to ci ludzie, co towarzyszą Aleksowi, to są chłop, dobrzy chłopcy, którzy chcą spełnić misję. Ale Aleks nie. Więc jeśli fundacja E C P U ma istnieć, niech istnieje do końca życia i o jeden, i o jeden dzień dłużej, tak? Bo misję mają piękną, ale bez Aleksa. I taka moja kwintesencja tego filmu jest, żebyście nigdy nie wpłacili, że póki Aleks jest głową tej fundacji, żebyście nie wpłacili ani grosza, bo to będzie stracony grosz. Jeśli chcecie dbać o dzieci, to wpłaćcie na fundację Dajemy Dzieciom Siłę, bo oni też na, też, yy, robią prelek, też oni współpracują właśnie z organizacjami, które dbają o bezpieczeństwo dzieci w sieci. I to tyle z mojej strony. Życzę Wam miłego, przestęp-, przestępnego wieczoru. Na razie.